T V Podkarpacie kropka P L.
I wychodzą, drodzy Państwo, na biało-zielono zespół Lechii Gdańsk. dwadzieścia dwa sezony oraz jeden sezon jako Lechia Olimpia. Trzecie miejsce w pięćdziesiątym szóstym roku. trzydzieści dwa sezony w drugiej lidze. Lider tabeli wszechczasów. Zdobywca Pucharu Polski w osiemdziesiątym trzecim roku, finał Pucharu Polski w pięćdziesiątym piątym i Super Puchar w osiemdziesiątym trzecim. Wielkie brawa, drużyna Lechii Gdańsk. I w tradycyjnych biało-czerwonych pasiakach zespół Resovii Rzeszów. Wielkie brawa, drodzy Państwo, dla obydwu klubów. Jeszcze, drodzy Państwo, przed nami miłe gratulacje, wręczenie pamiątkowej patery z rąk prezesa Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej pana Marka Chłapko, który wręcza na ręce kapitana Lechii Jakuba Wawrzyniaka pamiątkową paterę. Bardzo proszę też pana Marka Luźniaka, już mamy na boisku, który wręczy pamiątkowy puchar członkowi zarządu C W K S Resovia Rzeszów Witoldowi Walawendrowi. Puchar, puchar od drużyny Lechii Gdańsk. Wiceprezes sekcji piłki nożnej pan Adrian Rudawski oraz prezes Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej pan Marek Chłapko wręczają okolicznościowe statuetki sędziom dzisiejszego spotkania. To spotkanie, drodzy Państwo, poprowadzi trójka sędziowska w składzie Rafał Sawicki z Tarnobrzega, asystować mu będą pani Katarzyna Wójs oraz pan Wojciech Wolan. Serdecznie wszystkich witamy w Rzeszowie.
Zespół Lechii w bramką Marko Maric, trzy Jakub Wawrzyniak, pięć Rudnilson Silva, dwadzieścia dwa Mario Maroka, dwadzieścia dziewięć Newan Markowicz, osiem Daniel Łukasik, dziewięć Michał Mak, jedenaście Maciej Makuszewski, czternaście Piotr Wiśniewski, osiemnaście Adam Buksa i z trzydziestką Grzegorz Kuświk i zespół Res... W bramce Mateusz Kuszaj, dwadzieścia trzy Sebastian Fedan, osiemnaście Przemek Żmuda, dwadzieścia Mirek Baran, cztery Piotr Szkolnik, kapitan Resovii, siedemnaście Przemek Pyrdek, czternaście Szymon Kaliniec, osiem Konrad Domoń, jedenaście Radek Adamski, dziewięć Tomek Ciećko i z dziesiątką w ataku Damian Rusiecki.
Jednym z głównych punktów obchodów jubileuszu studziesięciolecia powstania klubu C W K S Resovia Rzeszów było rozegranie towarzyskiego spotkania z ekstraligową drużyną Lechii Gdańsk. Kibice licznie stawili się na stadionie przy ulicy Wyspiańskiego dwadzieścia dwa w Rzeszowie. Zapraszamy do obejrzenia materiału filmowego.
Zawodnicy Gdańska.
Nie do boku, do środka.
Łukasz Świst z numerem dwudziestym piątym. siedemdziesiąta czwarta minuta spotkania, dwa do jednego dla Lechii. Strzelcem gola Michał Żebrakowski.
Drodzy Państwo, sędzia główny meczu, pan Rafał Sawicki z Tarnobrzega, zakończył spotkanie z okazji sto dziesięciolecia klubu Resovia Rzeszów.
Dla kibiców ciekawe widowisko, może troszeczkę mało bramek. Natomiast chciałem pogratulować drużynie Resovii dobrej postawy. Traktowaliśmy ten mecz bardzo poważnie i, i, i musieliśmy włożyć mnóstwo wysiłku, aby stwarzać sytuację. Pomimo tego, że jest różnica dwóch, trzech klas pomiędzy nami w rozgrywkach, to, to naprawdę musieliśmy się dużo napocić, aby, aby ten mecz dzisiaj zakończył się takim, a nie innym wynikiem. Jeszcze raz gratuluję, dziękujemy za przyjęcie, fantastyczne przyjęcie i na pewno każdy z nas będzie miło wspominał ten krótki pobyt w Rzeszowie.
Chciałbym na wstępie podziękować drużynie gości za przybycie i zagranie tutaj fajnego meczu towarzyskiego z nami. Jest to dla nas, w szczególności dla, dla kibiców, dla młodych chłopaków fajne przeżycie. Radek Adamski zapisał się do historii, nie wszyscy widzieli bramkę. Jak to powiedział w szatni, trzeba to zobaczyć na klipie, powtórkę. No fajnie wyszło. Myślę, że jakiegoś dramatu nie było, nie dostaliśmy piątki, szóstki.
Też nie będzie widać. Też nie będzie
Podeszliśmy do sprawy
Ile mamy?
widać.
poważnie. Myślę, że Lechia Gdańsk też.
To są?
No i fajnie wszystko się ułożyło.
No,
Jeszcze wspólny obiad, dziękowania i życzymy drużynie gości powodzenia w Ekstraklasie.
First of all, thank you for Maciej for the invitation for this game.
Dziękujemy za zaproszenie.
It uh, was really a nice and good test for us.
Był to dla nas dobry test, dobry sprawdzian.
And and uh, I think it was also for the people in the stadium a good game. It was uh, There were many, many situations with, uh, with many, I don't know, possibilities to score goals, and
I to było dla, dla publiczności, to było dobre widowisko z wieloma sytuacjami, kiedy można było zdobyć bramkę.
um, and I think your team did a really good job,
I drużyna Resovii wykonała naprawdę dobrą robotę,
especially in the first half.
S-, s-, szczególnie w pierwszej połowie.
So um, what I can say my, to my team is uh, that uh, we just worked together f- since three days.
So, trudno ocenić jeszcze drużynę Lechii, ponieważ pracują dopiero razem kilka dni.
And we tried two different options in the game today, first and second half,
I dzisiaj próbowali dwie różne opcje w grze, w pierwszej i w drugiej połowie,
just to see how the players um, fit in the best position.
żeby zobaczyć, który zawodnik jest najlepszy na jaką pozycję.
And I'm uh, not satisfied with the result because we can score more goals than two.
Nie jestem zadowolony z rezultatu, ponieważ mogliśmy zdobyć więcej bramek.
But the game also showed me that we have many players with good quality
Ale gra mi pokazała, mecz pokazał, że mamy dużo zawodników wysokiej jakości,
uh, to play in a special way. Uh, we need to be successful in the league.
który, którzy mogą zagrać w taki sposób, żebyśmy odnosili sukcesy w lidze.
Again, congratulations to uh, your team. It uh, did it really, really good, and uh, I'm happy that uh, it was not so easy for us to do it before the next game.
Jesz- jeszcze raz gratulacje dla drużyny Resovii i nie spodziewaliśmy się, że, yy, że, że będzie, że nie będzie, once again, okay?
Że będzie tak trudno.
Że nie spodziewaliśmy się, że będzie tak trudno.
Yeah, yeah. So I think my players know now exactly um, what happens in the next weeks and months, because they have to work really, really hard
So moi, moi zawodnicy muszą w, w kolejnych tygodniach pracować naprawdę ciężko,
to show me the possibilities and uh, with all the power they have, what I expect of players uh, who are playing in the first league of uh, Poland.
żeby pokazać mi swoje możliwości i udowodnić, że, yy, że zasługują na grę w pierwszej drużynie.
Że zasługują na grę. Również chciałem bardzo podziękować trenerowi, drużynie Lechii Gdańsk, że zechcieli uświetnić nasz jubileusz. No muszę powiedzieć, że, że wszyscy zawodnicy, jak i, jak i sztab szkoleniowy jesteśmy dumni, że, że mieliśmy szansę rywalizować no, z drużyną z Ekstraklasy, która, która na co dzień nam się ta szansa no, nie udaje.
Bye bye.
Myślę, że mecz pokazał, że, że drużyna i poszczególni zawodnicy mają potencjał i jeżeli, jeżeli będą szli w dobrym kierunku, to, to myślę, że część z nich ma szansę grać w wyższych ligach. Oczywiście w posiadaniu piłki, w, w umiejętnościach piłkarskich drużyna Lechii nas przewyższała, natomiast chciałem zauważyć, że, że zwróciłem uwagę zawodnikom, żeby Żeby grali odważnie, żeby rozgrywali piłkę, żeby nie, nie uderzali tylko do przodu i, i, i patrzyli, co się uda. I myślę, że wiele akcji, szczególnie w pierwszej połowie, tak jak trener podkreślił, było, było ciekawych. Zdobyliśmy gola, przez dłuższy czas remisowaliśmy z, z tak mocnym przeciwnikiem. Oczywiście no, dużo zmian tych było i, no i te zmiany wiadomo, że zaburzyły pewien rytm, natomiast chciałem dać zagrać wszystkim, wszystkim zawodnikom, żeby, żeby poczuli się zadowoleni w rywalizacji z, z zespołem Ekstraklasy. Jeszcze raz chcę podkreślić, że jestem zadowolony z tego meczu i myślę, że, że pokazaliśmy się z dobrej strony i bardzo dziękujemy zespołowi i trenerowi, że do nas przyjechali i mieliśmy możliwość zmierzenia się w tym pojedynku. Dziękuję.
Macieje.
T V Podkarpacie kropka P L.